Drodzy Państwo, serdecznie zapraszam na czytanie dwóch sztuk. Pani Anny Bernat, Kiedy przesadza się stare drzewa. Jest to historia o marzeniach rzeczywistości pensjonariuszy Domu Starców oraz Gabinet Terapii Krótkoterminowej pani Ewy Nawój. Z tej to sztuki dowiemy się, w jaki sposób można odnaleźć prawdziwą miłość przy pomocy szalonej metody wynalezionej przez pewnego psychoterapeutę. Oba te czytania odbędą się osiemnastego października o godzinie dziewiętnastej w Domu Literatury, róg Krakowskiego Przedmieścia i Senatorskiej w Warszawie, a czytać będą artyści oddziału Z A S P w Warszawie. Dziękuję bardzo i serdecznie zapraszam.